Wydaje się, że w obecnych czasach, kiedy każdego dnia spotykamy się z informacjami o nowych technologiach, o rozwoju nowych technologii, cyfryzacja powinna być czymś, co już się dzieje i takim naturalnym trendem. Okazuje się jednak, że nie do końca tak jest. Z raportu wyzwań pracodawców firmy Trenkwalder wynika, że trzydzieści siedem procent firm z sektora małych i średnich przedsiębiorstw nie, nie wdraża aktualnie i nie planuje do połowy roku dwa tysiące dwudziestego szóstego żadnych wdrożeń, żadnych cyfryzacji w zakresie obszaru H R. Jest to pewnie liczba, która zaskakuje, natomiast warto się przyjrzeć, że w przypadku dużych organizacji, gdzie w tej chwili już poziom tych inwestycji, poziom firm, które inwestują w cyfryzację, jest powyżej pięćdziesięciu pięciu procent, warto spojrzeć na to, że duże firmy mają duże zaplecza I T, mają globalne rozwiązania, mają więcej zasobów, aby móc inwestować, aby móc angażować zespoły w wdrażanie cyfryzacji. Małe i średnie przedsiębiorstwa mają te zasoby bardzo ograniczone. Duża ostrożność w planowaniu i wdrożeniach inwestycji wynika oczywiście z ograniczonych budżetów, z małych zespołów, z braków kompetencyjnych, ale też ze świadomości tego, co, informacji, które już z rynku przychodzą. Są raporty, które pokazują, że de facto dziewięćdziesiąt pięć procent przeróżnych inwestycji lub rozpoczętych projektów opartych o technologię A I właściwie nigdy nie ujrzy światła dziennego i zostaje zamknięta przed wdrożeniem. Dlatego też myślę, że firmy są bardzo ostrożne i to bardzo dobrze, bo warto dobrze zaplanować, zaprojektować wdrożenia i zastanowić się, co one mają tak naprawdę przynieść, co warto automatyzować, gdzie warto inwestować w technologię A I, a gdzie być może warto pewne obszary działalności oddać firmom zewnętrznym, które już tę cyfryzację i automatyzację mają. Myślę jednak nadal, że konkurencyjność, zachowanie konkurencyjności będzie wymagało zmian w technologiach i w procesach w każdej organizacji.